Cześć, dzisiaj mam dla Was kolejny makijaż sylwestrowy i dzisiaj zrobimy coś, co sprawdzi się świetnie przy zielonych oczach, czyli przy pięknościach, które mają zielone oczy. I tak, ym, dlaczego akurat te odcienie? Y, ogólnie dobierając cienie do koloru naszej tęczówki, kierujemy się metodą, zasadą kontrastów, czyli odpalamy sobie koło barw. Jeżeli wpiszecie w Google'ach koło kolorów albo koło barw, to Wam się wyświetli takie kółko z kolorami. I y, polega to na tym, że szukacie sobie odcienia swojej tęczówki i kiedy chcecie tak jakby podbić tą swoją tęczówkę, y, malujecie się na kolor, który jest naprzeciw. Czyli przykładowo w przypadku zielonych oczu y, świetnie się sprawdzają fiolety, róże i takie ciepłe brązy, pomarańcze. Więc dzisiaj postawiłam właśnie na takie odcienie, żeby jak najbardziej wybić te zielone tęczówki. Także jeżeli akurat macie takie, takie oczy, to mam nadzieję, że makijaż Wam się przyda i przechodzimy do tutorialu. Makijaż oka zaczynam od bazy. U mnie baza Eyeshadow Helper firmy Lime Crime. Nakładam ją na całą powiekę ruchomą. Przechodzimy do cieniowania. Dzisiaj użyję dwóch paletek Sleek i pierwszą paletą będzie paleta, która nazywa się Respect. I zacznę od tego tutaj cielistego cienia, którym matuję przestrzeń ponad załamaniem. Następnie tym samym pędzelkiem biorę tutaj ten ciepły, ceglasty cień. Nakładam załamanie powieki. Nie musi to być nic precyzyjnego, ponieważ to będzie nasz cień transferowy, który później pomoże nam rozcierać te cienie i utworzy tutaj ładne ocieplenie tych naszych fioletów nałożonych później. I teraz przechodzimy do naszej regularnej palety, która będzie najczęściej używana w tym makijażu i jest to Sleek Vintage Romance, jedna z moich ulubionych palet Sleeka. I użyjemy najpierw tego tutaj błyszczą metalicznego, nawet bardziej fioletowego cienia. Płaski pędzelek nakładam na całą ruchomą powiekę. I co ostatnio lubię robić przy nakładaniu cienia na ym, całą powiekę? Lubię sobie wbić go tutaj w oczodoł, może to wygląda strasznie, i sobie tak tutaj jeździć, żeby idealnie pokryć całą powiekę ruchomą, calutką. I dosłownie wbijam go w to miejsce, które się załamuje. I tak jeżdżę kilka razy.
Wtedy mam pewność, że cała powieka ruchoma jest pokryta i wszystko jest ładnie i równo. Teraz biorę jakiś mniejszy pędzelek do rozcierania i wracam do palety, biorąc tutaj trochę ciemniejszy fiolet, który nie jest już taki połyskujący. Rozcieram granice tego, co mamy tutaj na powiece ruchomej i przy okazji przyciemniam załamanie powieki. Wracam do wcześniejszego pędzla do rozcierania i rozcieram wszystko. Mogę nawet wrócić tutaj do tego ceglastego cienia, dołożyć go trochę na pędzelek i bardziej ocieplić tutaj tą granicę. Teraz za pomocą pędzelka kulkowego biorę chłodny odcień metalicznego fioletu i zaznaczam nim zewnętrzny kącik, wchodząc delikatnie, tak jak zawsze, w załamanie powieki. Wracam do wcześniejszego pędzelka, rozcieram. Teraz przechodzę do powieki dolnej, którą zaznaczę tymi samymi cieniami. Najpierw wezmę sobie ten cień, chłodniejszy. I następnie tutaj ten drugi metaliczny, cieplejszy odcień fioletu na ten sam pędzelek. I zaznaczam resztę powieki dolnej, aż do wewnętrznego kącika oka. Teraz biorę sobie pędzelek kuleczkowy, smużę wszystko. I jeszcze, żeby wszystko ładnie pasowało do tego, co dzieje się na górze, wracam do ceglastego cienia, biorę sobie taki dość większy pędzelek kuleczkowy i rozcieram, ocieplam tutaj całą powiekę dolną w dół. Nie boję się tego, bo wtedy uzyskamy ładny efekt smoky eye. I teraz czas na gwóźdź programu, czyli piękny fioletowy brokat, który kupiłam w zestawie do paznokci w jakimś chińskim markecie. Yy, za śmieszne pieniądze dosłownie, ale żeby przykleić dobrze brokat, musicie mieć żel do klejenia brokatu i tutaj polecam i jest to odkrycie tego roku dla mnie, bo wcześniej nie umiałam się posługiwać żadnymi brokatami. Bez tego kleju w ogóle brokat dla mnie nie istniał i od kiedy go mam, wszystko wygląda pięknie, trzyma się cały dzień, całą noc, więc o to właśnie chodzi. Dlatego najpierw nakleję klej, czyli żel, a potem dokleję do niego brokat. Odrobinę kleju nakładam na bok dłoni. Tutaj trochę brokatu już wysypałam na wieczko, żeby nie zrobić za dużo bałaganu. I aplikuję najpierw żel na miejsca, w którym chcę, żeby był brokat. Następnie na pędzelek naklejam brokat i doklejam do powieki. Największe skupienie brokatu chcę mieć w tym miejscu i chcę, żeby delikatnie zanikał, idąc w głąb powieki. Dokładam troszeczkę żelu, biorę mały, precyzyjny pędzelek i robię to samo na powiece dolnej. Ten klej ma to do siebie, że on nie niszczy cienia, który mamy pod spodem, ponieważ gdybym nałożyła teraz przykładowo płyn Duraline, to to wszystko, co, nad czym się męczyłam przed chwilą, po prostu by się rozpuściło. Więc to nie może mieć miejsca, więc nie polecam Duraline z tego względu. I pytacie mnie bardzo często, czy jest jakiś zamiennik tego kleju do brokatu. I niestety ja się nie spotkałam i warto go kupić, bo jest to koszt piętnastu złotych bodajże i jest naprawdę świetny, niezastąpiony i no bez niego nie zrobicie takiego makijażu, no taka jest prawda. Jeżeli coś mi się tutaj osypało, to zmiatam to pędzelkiem, podkręcam rzęsy, tuszuję. Do dolnych używam innego tuszu, bo ma mniejszą szczoteczkę. Czekam, aż klej trochę podeschnie i doklejam pasek sztucznych rzęs firmy Ardell Demi Wispies, moje ulubione i najczęściej używane. I pamiętajcie, kiedy nie robicie kreski na oku i chcecie dokleić rzęsy, to musicie być bardzo precyzyjne i jak najbardziej przypasować je do linii naturalnych rzęs, żeby tego paska nie było widać. I to postaram się zrobić. Najpierw układam je na środku, później dopasowuję boki i ściskam sztuczne rzęsy razem z naturalnymi, tylko oczywiście uważajcie na oczy, bo pęseta przy oku może być niebezpieczna.
I to pozwala dokleić mi rzęsy bardzo, bardzo blisko naturalnej linii rzęs i nawet kiedy nie mamy kreski na oku, ten pasek jest ukryty, bo go po prostu nie widać. Na końcu przyczesuję sobie jeszcze rzęsy, żeby połączyć je z naturalnymi. Makijaż oka mamy gotowy, przechodzimy do konturowania twarzy. U mnie oczywiście najchłodniejszy odcień z palety Anastasia Beverly Hills w odcieniu Fawn. Do tego użyję dość intensywnego różu, dość mocno intensywnego różu firmy MAC. Jest to Bred for Beauty. Nakładam dosłownie odrobinkę. Na koniec oczywiście niezastąpiona Mary-Lou Manizer, rozświetlacz firmy theBalm. W Sylwestra możemy poszaleć, więc daję go dużo. Na usta nałożyłam odrobineczkę pomadki matowej Manhattan Soft Matte Lip Cream. Rozcieram ją, żeby uzyskać tylko delikatny pigment. I na górę nakładam błyszczyk firmy Makeup Revolution, jest to The Wow Gloss w odcieniu Too Cool for School. Jeżeli lubicie błyszczyki, które długo się utrzymują i się nie kleją, to ten jest świetny. Makijaż mamy gotowy. Pamiętajcie, że jeżeli te kolory kompletnie do Was nie przemawiają, to możecie zrobić ten sam makijaż w ten sam sposób, ale z inną kolorystyką i możecie to dopasować do swojej stylizacji, do swoich upodobań i zrobić to po prostu w innej kolorystyce, w taki sam sposób będzie również pięknie. Także pamiętajcie, nie zamykajcie się na jedną kolorystykę, którą widzicie tutaj gdzieś w filmikach, tylko kombinujcie z innymi kolorami w taki sam sposób przykładowo i będzie również pięknie. Także bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. Ym, udanego, zajebistego Sylwestra, żebyście się wybawili zawsze czasy, ym, żeby wszystkie Wasze marzenia i postanowienia w nowym roku się spełniły, żeby ten przyszły rok był o wiele lepszy od poprzedniego i ogólnie bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj ze mną w tym roku jeszcze, czyli w tym, który się kończy, i mam nadzieję, że w przyszłym roku pojawi się wiele filmików, z których będziecie mogli coś wynieść, bo dla mnie to jest największa radość, kiedy ja już coś wiem, przekazuję to dalej i ktoś y, Komuś to po prostu pomaga, bo o to chodzi. Także bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji, żebyście byli ze mną na bieżąco w przyszłym roku i widzimy się już w nowym roku. Także jeszcze raz udanego Sylwestra i do następnego. Trzymajcie się, pa pa!